Witam! <clears throat> Ja jestem Naven, a to jest Dawn of War 2 Retribution. Ostatnimi czasy było na sprzedaży na Steamie i chciałem w tym odcinku zaprezentować moją małą wizję na temat tego, jak grać w nim Farseerką w trybie Last Stand. Ja zamierzam nią grać pod coś na kształt nieśmiertelności. Część mojego sprzętu pochodzi z DLC, bo wziąłem go sobie kiedyś jeszcze dawniej na większej wyprzedaży i zrobiłem sobie taką małą, że tak to ujmijmy, Game of the Year Edition. Więc co tu brać? Armor of Idronu, jeden z lepszych moim zdaniem. Dlaczego? Forsake. Reduce incoming melee damage by 50%. I dodatkowo Unshakable. Tak. To powoduje, że w połączeniu z wysokim pancerzem i dodatkowym healthem, coś tu piszę, możecie przeczytać, że obrażenia nam zadawane w walce wręcz będą praktycznie wręcz, że znaczy mówiąc, symboliczny atak z dystansu będą niewiele większe. Dobrze. Eldritch Storm to jest obecnie mój jedyny przedmiot. Nie, Spirit Stone of Eldritch Bite to jedyny przedmiot dowódczy, więc tutaj nie ma co się na razie, przynajmniej dla mnie, bo może się dokopię do wyższych poziomów, to będę mieć lepsze przedmioty. Dalej, runy. Co tu mamy? Okej, damage. To jest fajne. To jest też bardzo fajne, bo zmniejsza damage, jaki otrzymujemy, przez to, że wróg zaczyna walczyć sam ze sobą. A to oczywiście wart, czyni nas nieśmiertelnym na parę sekund. No dobra, co tu mamy? Ten? Swift. Tutaj. Combat Master. Nie, ja wolę ten. Wzmocniony strzał jest taki przyjemniejszy jak dla mnie. Witchblade of Throne. Bla bla bla. Stab i Energy Leech. Co to?
Anonimy. Przepraszam, czy ja będę w... No tak. Zdecydowanie to idzie. Nie polecam tej włóczni, bo pozbawiamy się pistoleciku, a dostajemy skromny damage. Dobra, jesteśmy już gotowi. Pora poszukać kogoś. Okej, jednego nie już znalazł? Cóż za niespodzianka. O, już dwóch znalazł. Zobaczmy, trzeci gracz potrzebny. Okej, czyli mamy tak tankownego tyrana roju. Nawet bardzo. I nieco mniej tankownego. Mniej? No, tak, mniej tak. Chociaż nie do końca. Nie wiem. Trudno ocenić, który z nas jest bardziej tankowny, chociaż oni mają niższe poziomy ode mnie. Więc chyba ja. Ale tak. To jest mapa Bloodied Colosseum. Jest jeszcze chyba druga mapa do Last Stand, Anvil of Khorne. Niestety grałem w nią jedną grę. Ona jest masakryczna. Już pierwsze fale stanowią niesamowite zagrożenie dla graczy, a później nie jest dużo lepiej, uwierzcie mi. Dobra, ze mną będzie Dr. Doom i Warhammer jako Space Marine i Tyran Roju. Też bardzo nim lubiłem grać, bo po prostu idziemy i mamy w nosie co mamy pod stopami, ale Farsirka jest bardzo fajna i jest moim zdaniem bardzo też posiada wiele możliwości grania, bo można zrobić się takim tankiem, jak ja to robię, ale jest też metoda, żeby uczynić się... Dobra, gdzie są orki? Gdzie są orki? A, tu są orki, tu są orki. Okej, czyli pod D mam.
They deserve no mercy. They deserve no mercy.
No, tak się właśnie orki wycina. Orki się nie wycina, orki się zarzyna.
They will lie in a mound.
Okej. Wypadałoby to zająć, żeby więcej punktów. Co chyba się jakoś przelicza na więcej doświadczenia na koniec gry, chociaż... O, Hormagunty tyranidów. Chociaż... A!
The foe seeks to deprive us of a vital resource point.
They deserve no mercy.
Chodź tu.
We must match them in cruelty.
Chociaż ten miecz się robi trochę zbyt tankowny. Czy niezbyt tankowny nawet.
I will bring their due of pain.
Co z menu Game Options. Trochę zmniejszymy głośność. Save. Dobra. Okej, czyli teraz mamy moich kolegów eldarskich strażników.
They will lie in a mound. They deserve no mercy.
Jakie nie zasłużyli na litość. Próbowali ze mną walczyć.
The foe seeks to deprive us of a vital resource point.
O proszę, zobacz. Strzelają, tyle do mnie strzela. A mi z życia schodzi naprawdę...
They will lie in a mound.
Życie mi schodzi w niesamowitym tempie. No ten tyranid mi tutaj trochę pomaga. O tak. Tutaj punktację za czas, za to i za
Our allied soldiers die where they stand.
to jak za kontrolowanie tych punktów
Our allies' infantry perishes.
i za to, że ile fali już z rzędu nikt z nas nie zginął. Ups. Space Marini. Marynarze.
Our allies suffer casualties.
They will lie in a mound.
Dobra, zabiję tego dziadowskiego strażnika.
They will die with empty prayers on their lips.
Chodź.
Our allied soldiers die where they stand.
A, bo...
I will destroy these humans.
Hej! Nie!
Accept nothing but victory.
Uciekaj! No, to jest potęga farsirki.
Our allies' infantry perishes.
Dzięki ten wart właśnie ocalił życie tego... Ocalił dużo punktów. Bo jeśli zginie się w tym trybie, to sojusznicy nas mogą podnieść. Tak jak w normalnym multi.
Okej, czyli teraz wojownicy. No to już jest dalece mniej trudna fala.
The foe seeks to deprive us of a vital.
A, użyjemy ult. Że tak to ujmijmy ultimate'a. Każdy, kto grał Eldarem, choć przez... To miał szczęście grać Eldarem, zna tę umiejętność.
Our allies suffer casualties.
No warriors.
Our allied soldiers die where they stand.
No ten miecz się całkiem fajnie sprawuje.
Our allies' infantry perishes.
Chociaż przydałoby się coś, żeby tu na mnie szedł damage. Nie, pora poużywać mojej C zdolności, Confuse'a. Chociaż wcale taki ten nie jest.
Deal with those orcs.
Haha, gincie, gincie. Nuby.
Only darkness.
Ehe. A! Tak, sami się pozabijajcie.
Our allied soldiers die where they stand.
A! Nawet granaty mi w sumie dużo nie robią.
Our allies' infantry perishes.
They deserve no mercy.
No. Ile? Już 50 kili.
They will lie in a mound.
57. Ojej, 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 ojej.
They have much to answer for. Falter and fail. I will not concede the field.
Aj.
Our allies suffer casualties.
Tak. Jeszcze fajne jest to, że dostaję w tym momencie warda.
Our allied soldiers die where they stand.
Nie podchodź! A, już możesz. Ojej, ojej, ojej.
My particular gifts are called for.
Our allies' infantry perishes.
Tak, gincie, gincie. A.
They deserve no mercy.
Ha, ha, ha. O, już jest całkiem sporo tego mnożnika. O, zoantropy. To nie jest łatwa fala.
The foe our allies suffer casualties.
Kluczem jest tutaj fokusowanie tego.
Of pain.
Zoantrop bije bardzo duży damage.
The high tyrant of our ally has fallen.
Ojej, ojej, ojej. Diabli wzięli bonus. Dobra, czas wbiec w środek tego gówna.
The foe seeks to deprive us of a vital resource point.
A, gincie, gincie. Głupie robale.
We must match them in cruelty.
No.
An infusion of life. The healing cannot wait.
An allied Hive Tyrant has been revived.
A ta... Piękne jest. Ja też będę otrzymywał.
Of the witch
Kiedyś dokopię się do przedmiotu za to, że wskrzeszam towarzyszy. A, głupia tarcza, gin, gin. Schodź, schodź. Pa, pa!
Our allied soldiers die where they stand.
Tyranids disappointed death.
Aha. Tak. No nie fajnie te fale przeżyliśmy. O, to jest bardzo wredna fala.
I will not concede defeat.
Ehehehehehehe.
Our allies' infantry perish.
Przeżyć do 50 energii. 50 energii, 50 energii. 3.
Our allies suffer casualties.
T.
Call the Tempest.
The Hive Tyrant of our ally has fallen.
A, jeśli tutaj zginiemy.
Gifts are called for.
Our Farseer is incapacitated.
Mimo że jestem bardzo tankowy, to widać, że Farseerka nie jest w stanie przeżyć takiego fokusu. Tak jak każdy. On też zaraz zginie, bo po prostu nie przeżyje takiego przygwożdżenia. No i to tak się kończy ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się spodoba ta gra. Jest... Warto tej grze dać szansę.
This is most unfortunate.
No trudno. Trochę expa dostałem. I się pożegnam już. Ta gra jest naprawdę ta gra jest fajna, ma bardzo dobrą grafikę jak na strategię. I no, ma taką techniczną dokładność, że zrobili... Gra jest dopracowana.
Może przy normalnym odcinku z multi to będzie lepiej widać. Tutaj, ale widać, że jak latają szczątki i tym podobne. Taka techniczna sprawa, ale cieszy. I żegnam już naprawdę teraz. Do zobaczenia na innych odcinkach. Do zobaczenia gdzieś indziej, prawdopodobnie w sektorze podsektorze Aurelia, jak już miałem powiedzieć, sektor Koprulów.